W takim razie jak zapobiec rozwojowi depresji przy nerwicy lękowej? Przede wszystkim uświadomić sobie, że podejmując działania zmierzające do wyjścia z nerwicy lękowej, świadome działania, ty już nie jesteś bezsilny. Akt akceptacji znosi poczucie bezsilności, bo fakt, że masz nerwicę, ale się z nią pogodziłeś, sprawia, że już nie jesteś bezsilny. To tak jak bliska osoba umrze i ty czujesz bezsilność z tego powodu, że ta osoba umarła, ale jak się z tym pogodzisz i zaakceptujesz to, to już nie jesteś bezsilny, bo już się z tym pogodziłeś. I właśnie ten akt akceptacji dla tego, co jest, jest tak istotny. Tak jak w nerwicy na przykład. No u mnie to była, u mnie to była tragedia. Ja nie, ja nie akceptowałem nic. Ale to kompletnie nic. To była zerowa akceptacja. Dla somatów, dla emocji, dla tego, co czułem. Zero. Gołe, całkowite zero. No więc czego się ja miałem spodziewać? Że przy tak ogromnym poczuciu bezsilności to co przyjdzie? Szczęście i radość? No nie. Przyszła depresja, prawidłowo. Tak powinno być.